Cześć, witajcie w dzisiejszym filmiku na naszym kanale i dzisiaj, tak jak poprzednio Gabryś malował, ja Gabrysia malowałam, <laughs> to Gabryś będzie dzisiaj malował mnie. Zaczynamy, a wy w tym czasie zostawcie koniecznie łapkę w górę oraz subskrypcję pod kanałem, żeby być na bieżąco z każdym filmikiem.
Dobra.
Zaczynamy.
Zaczynamy oczywiście od Bielendy Fluid matujący.
Jak wiedział, że najpierw tego używam, a mamy to jeszcze drugi, którego używam jako korektora.
Robimy sobie taką małą pyćkę na ręku. O, taka, taka nieduża, no taka jakby was komar urządlił.
A, bo nie wspominałam, to też od razu będzie tutorial na makijaż, e, taki wiecie.
Tutorial.
No.
Super, dobra. Zamknij oczy.
Oho.
Dobra, pierwsze co, nakładamy to na całe oczy, całe gałki oczne. Całe, więc robimy puf, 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 puf. Tutaj gdzieś góra, wiadomo, no tam pod brwiami, tutaj gdzieś okolice gałki ocznej.
Otworzyć oko, żeby...
Możesz leciutko otworzyć, ja jestem mistrzem. Dobra, zamknij, zamknij, zamknij gały. Wyrównujemy tutaj kolor, który Marta ma z twarzą. No już widać, że wygląda piękniej niż wcześniej, ale wiadomo, czyja to zasługa. Wklepujemy jeszcze, troszkę się żółta <laughs> zrobiłaś, ale... Ach. Dobra, i teraz drugie oko, wiadomo, to samo powtarzamy. No tutaj jest już troszeczkę mniej tego, więc, więc wyjdzie nam ładniejszy efekt. Marta będzie bardziej wyrównana niż kiedykolwiek. Otwórz.
No, nie, nie przecieraj tylko.
Dobra, ty jesteś makijażystą i stylistą, czy ja jestem?
No tak. No jeszcze raz.
Kolejny krok na liście.
Tak?
Dobra, następne pudry.
Tu masz już.
Bierzemy tego pędzla,
Swoją brudną rękę.
robimy i robimy, wklepujemy równomiernie, lekki taki pejczyk i znowu cały, calutki, żeby wybrać i drugie oko. Drugie oko.
A po co to robisz?
Nie żałujemy, nie żałujemy. Po co się pytasz? <laughs>
Chcę wiedzieć na przyszłość.
Puder? Puder nakłada się <laughs> po to, żebyś się nie świeciła.
No, po co? Na...
<laughs> I zamknij.
Już starczy.
Dobra, to już mamy z głowy. Puder możemy sobie odłożyć, on się potem przyda do całej twarzy. Będziemy robili całą twarz. Teraz pędzle. Dobra, ja zakładam tutaj oko trzykolorowe. Ustaw się, close your eyes, żebyś nie widziała koloru. Zobacz efekt końcowy.
Tylko pokaż do kamery ten kolor, jaki weźmiesz.
Dobra, pierwszy, który wybieramy, tutaj mamy paletę. Zaczniemy sobie od kącika. Kącik musi być, wiadomo, najciemniejszy. Czyli z-, zaczniemy od tego koloru. Następnie zrobimy delikatne środkowe przejście i będzie to kolor ten albo ten, żeby na sam koniec skończyć takim leciutkim pociągnięciem i wtedy właśnie zastosujemy sobie kolor ten. Tak więc skoro już wiecie, jakie będą kolory, to ja przechodzę do malowania.
Logicznie.
Zamknij oczy.
Co to było?
Kolor nabrany, strzepujemy nadmiar i zaczynamy malowanie. Dokładnie, po całym tutaj rogu. Marta na szczęście nie wie, co to za kolor. Marta się dowie potem. Tu ładnie.
Kreski też mi robisz?
Też zrobimy kreski. Bardzo ładnie to wygląda. Szykownie będzie. Myślę, że to jest na wieczór taki z gwiazdą. Ważne jest to załamanie tego łuku, takiego, jeżeli chodzi o powiekę, żeby tylko do tego momentu dojechać, bo jeżeli pojedziemy wyżej, to to się nam zblenduje już prawie z brwią i to może nie mieć takiego efektu wow. A chodzi nam o to, żeby idąc na imprezę, żeby jednak faceci patrzyli na nas i mówili wow. Dobra, pędzel wyczyszczony, tak więc przechodzimy do drugiego z kolorów. Potem oczywiście przejdziemy jeszcze płynem micelarnym na patyczku, żeby oczywiście wyrównać ten kolor, żeby on był tylko w jednym fragmencie, o który nam chodzi. Marta zamyka oczy. I może jednak zrobimy małą wariację. Dobra, tutaj postanowiłem, że zrobię lekką wariację. Zginacie sobie pędzel, żeby zrobić, bo on jest okrągły ogólnie. Zginacie go, żeby zrobić taki podłużną kreskę. Zamknij oczy. Bierzecie sobie oczywiście cień i chodzi o to, żebyście to całe załamanie tutaj przy oku, żeby ono było wymalowane, bo tam w sam kącik potem pójdzie inny kolor, więc chcemy tak, żeby to tak ładnie nam zamknęło to oko. Oczywiście no efektu teraz jeszcze nie zobaczycie, będzie on dopiero jakby na samych zdjęciach tak mega widoczny. Dobra, i ostatni z kolorów, Marta, porządnie nabieramy. No nie, no co mam wam mówić?
Nie biednie, nie biednie. Tak jakbyście mieli zapas tego. I chodzi o to tylko, żeby tutaj w tym rogu tak ładnie tylko zrobić. I tutaj możemy dzięki temu też trochę na dole. Dzięki temu kreska nam trochę to bardziej podkreśli. Potem jak będziemy robili... Zamknij oczy, bo musisz mieć zamknięte, bo ja tam tego muszę nabrać od groma.
Ale ja dalej nic nie widzę.
Zamknij, zamknij, zamknij. Ty nic nie widzisz, ale ludzie widzą. Ja też widzę. Bardzo ładny, bardzo. Przestań podglądać, bo marszczysz mi brew. Jak ty kochasz podglądać. Zamknij. Dobra. To mamy za sobą. Teraz potrzebujemy patyczek i kapkę płynu micelarnego. Dosłownie kapeczkę. Marta zamyka swoje oczęta. I możemy teraz czyścić nadmiar, który nam tutaj zleciał pod okiem. I zamknij, zamknij. I czyścimy sobie to wszystko tutaj, gdzie nam to powychodziło poza. Jest przepięknie, ale wiadomo, będzie jeszcze piękniej. <clears throat> Co teraz? Co teraz się zapytacie? Ja wam powiem. Podkład. Teraz używamy fluidu kryjącego, zeróweczka, też od Bielendy. Tego już troszeczkę więcej, ponieważ trzeba to położyć już na całej twarzy Marty. Staramy się dokładnie, ponieważ to wszystko musi być pokryte. Nie boimy się po brwiach. Brwi też lubią. Staramy się tak, żeby nie było żadnych przebitek. No i kiedy już jesteśmy uraczeni oczywiście tym, jak nam wyszedł efekt. Pozwólcie sobie tylko, że ja to sobie zmażę z ręki. Przyszedł czas na bronzer.
A nie zapomniałeś o czymś?
O pudrze.
No.
Bronzer też tym? Tu już nie ma nic. No co to jest za jakaś mikrodawka. I po całej twarz. Po całej. Nie martwcie się tam, niech mruga. Dobrze, dobrze. Pamiętajcie, jeżeli kicha i kaszle, to znaczy, że puder dotarł w trudne miejsce. Chodzi o to, żeby się nie błyszczała, bo wiadomo, to nie jest gwiazda betlejemska. To ma być gwiazda wieczoru.
Lekko stukujecie, żeby ten puder wszędzie dotarł. I gotowy efekt. Teraz bronzer. Przy bronzerze musicie zgiąć tak.
Nie, nie zginę.
Przestań.
Czekaj, no poczekaj, bo włos tutaj, tutaj, dobra.
Przestań.
Po co zginasz?
Bierzecie i robicie.
Więcej, tego to możesz dużo, bo on jest yy, bardzo delikatny.
Naciskacie. Lekko sobie zginacie, żeby zrobić taką kreskę. No i Marta już gotowa z rybą. Teraz robicie wzdłuż tej kreski, wzdłuż, od samego policzka.
Krewem.
Chodzi o to, że to musi być widoczna kreska. To nie jest to tamto, to musi być widoczne odcięcie tego policzka.
Ale spoko jest ten bronzer, mega. To jest taki mega delikatny.
No i delikatne takie przejechanie oczywiście. Dobra, teraz zaznaczamy pozostałe kreski,
Gdzie?
czyli nos, oczywiście czoło.
Powiem ci, że jakby była czwarta rano, byłabym pijana gdzieś w klubie, to mogłabym się zakochać. <laughs>
Kończymy ten eksperyment. Dobra, co nam teraz tak naprawdę zostało? Praktycznie całość już mamy. Ust nie trzeba konturować, no bo jednak one wyglądają zabójczo. Ale zrobimy kreski, no bo jednak te oczy... No nie, nie, nie. <laughs>
Ty, bo się wyleje, chłopie. Tam jest płyn.
I teraz jednym prostym, zamaszystym ruchem, ja wam pokażę taki dobry sposób, protip na to, jak zrobić taką kreskę. Patrzcie, łapiecie delikwenta <laughs> i robicie... I to jest dobra kreska.
Jeszcze tu.
Przestań, przestań, już się nie popisuj. Musicie się to starać zrobić jak najniżej, żeby po prostu <clears throat> kreska, którą zrobicie, żeby ona wyszła równomiernie. Tymczasem drugie oko. Czyli znowu łapiecie delikwenta. On zamyka oko. Kreskę porównujecie.
Jezus, eyeliner wlał mi się do oka.
Nie martwcie się, że delikwentowi wlał się eyeliner do oka. On tylko tak mówi.
Chcę zepsuć waszą, wasz gabinet. Zniszczyć. Pewnie na Google też wystawię opinię.
I dwie perfekcyjne kreski są gotowe.
Dobra. Tak naprawdę Marta już jest praktycznie gotowa do tego, żeby wyjść, żeby podbijać miasto. Ale kim by ona była, gdyby nie miała zrobionych rzęs?
Nikim, prawda, nikim.
Zrób sobie sama, bo ja się boję akurat to zrobić.
Kochani, biorę lusterko, więc tak no. Czuję. Może być?
Może być. Dobra, i tak naprawdę, skoro nie robimy tutaj ust...
Chcesz mi jeszcze rozświetlacz jakiś zrobić?
Nie. <laughs> Dlatego jedyne, co nam pozostało do zrobienia, to brwi. Do tego bierzemy sobie patyczek higieniczny.
Bo nie mamy normalnego e, do brwi.
Gdzie się zgubił? Nie wiem, gdzie jest, gdzieś się zgubił.
To Vivi pogryzło.
Dobra, i wybieramy kolor.
Tylko nie czerwone.
Solidnie musimy nabrać na patyczek. I teraz jak to robimy? Też delikatny ruch. Czyli zaznaczamy sobie tutaj i rysujemy wzdłuż tego łuku. Teraz można przejechać po całości i zaznaczamy. Przepięknie. I wyrównujemy do góry. Staramy się iść z linią po prostu brwi, żeby, żeby to nie odstawało gdzieś tam w inną, w inny kolor, w inną stronę. Tutaj od dołu sobie zmazujemy. Dobra. Jest perfekcyjnie. Jak Ci się podoba?
Ja muszę wziąć lusterko.
Mhm.
To już koniec, tak?
Tak.
Ej, oczy serio spoko zrobiłeś. Tylko tutaj dałeś zdecydowanie więcej tego cienia, no a tutaj go praktycznie nie widać, nie? Ale spoko oczy zrobiłeś. W sumie. Te brwi takie nie uważasz?
Nie.
Ładnie mnie wykonturowałeś. Spoko.
Przyjmuję zapisy, dzwońcie.
Um, no. Zaraz będziecie mieli dalej e, zdjęcia już z bliska, jak to wszystko e, wygląda.
To tyle.
Wtedy oczy sobie będziecie mogli zobaczyć. No i wszystko będziecie mogli sobie z bliska zobaczyć. Więc co? Zapraszam do zdjęć, a wy w tym czasie jeszcze zostawcie subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco e, z naszymi filmami, które pojawiają się na kanale. Zostawcie łapkę w górę pod filmem. I co? I widzimy się już w kolejnym.